Ostre białaczki szpikowe stanowią nadal największe wyzwanie w odniesieniu do hematoonkologii, a być może można powiedzieć szerzej, że również onkologii. Rokowanie w tych chorobach nadal nie jest korzystne. Pięcioletnie przeżycia dotyczą niestety niewiele ponad trzydzieści procent osób, natomiast jest duże zróżnicowanie w zależności od metod terapeutycznych. Nadal najlepsze rokowanie jest związane z intensywną chemioterapią i allogenicznym przeszczepieniem krwiotwórczych komórek macierzystych. Leczenie, które jest wyczekiwane teraz, to jest leczenie grupy chyba najczęstszej, czyli pacjentów, których nie możemy leczyć intensywną chemioterapią. Dodatkowo nie możemy proponować procedury allogenicznego przeszczepienia szpiku. To jest grupa, która stanowi około połowy wszystkich pacjentów. Grupa, która nie kwalifikuje się do przeszczepienia, to jest sześćdziesiąt procent. Także jest to większość pacjentów i myśląc o tym, żeby poprawić ogólnie rokowanie w ostrych białaczkach szpikowych, myślimy przede wszystkim o grupach ostrych białaczek szpikowych pacjentów niekwalifikujących się do intensywnej chemioterapii. Mamy tam już dostępność do nowych terapii, czyli do terapii epigenetycznej, którą wspomagamy leczeniem anty-B C L dwa, czyli wenetoklaksem, i z tego się niewątpliwie cieszymy, bo dwukrotnie poprawiła się skuteczność tego leczenia. Teraz nowością jest leczenie celowane dla pacjentów z mutacją I D H jeden. Ta mutacja I D H jeden występuje od ośmiu do dwunastu procent wszystkich chorych z ostrymi białaczkami szpikowymi i dodanie swoistego inhibitora, e, tej kinazy, e, która wiąże się również z efektem epigenetycznym, poprawia leczenie już nie dwukrotnie, tak jak mówiłem, tylko co najmniej trzy i półkrotnie i to są dane dotyczące całkowitego przeżycia pacjentów. Lek, na który czekamy, to jest ivosidenib, który w połączeniu z terapią, która nam jest znana, z terapią azacytydyną, wydłuża przeżycie medianę do prawie trzydziestu miesięcy versus, czyli porównaniu do terapii standardowej, która jest około dziesięciu miesięcy. To jest naprawdę spektakularny efekt w grupie pacjentów, jeszcze raz podkreślę, którym nie możemy oferować intensywnej chemioterapii i przeszczepienia.